Czekaj, ugryzę to.
Jaki debil.
Na trzy, cztery dawaj.
Jaki ty?
Było sześć tysięcy łapek w górę?
Było sześć tysięcy.
Było.
No i więc jest ten moment, w którym e, chcieliście, żeby był. Mamy papryczki chilli tutaj, o proszę bardzo.
Tak. Mamy papryczki chilli. A coś nagrywa się?
Tak, nagrywa się.
Ta, kurde.
Nagrywa się. Witamy was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Spróbuj się e, nie zaśmiać.
Witajcie, sportowe świry.
Dzisiaj wraz ze mną jest Żaba z kanału Żaby.
Witam bardzo serdecznie.
I tutaj macie link do jego kanału, jak klikniecie na jego głowę.
Macie, ja polecam wejść. Mhm.
Jak klikniecie na jego głowę w tym momencie, to was przekieruje na jego kanał.
Tak.
Dzisiaj mamy papryczki chilli.
Mamy. No to chyba zjemy.
I chcecie mnie chyba zabić, bo, bo było sześć i pół tysiąca z tego co się nie mylę, albo sześć tysięcy trzysta, jak sprawdzałem przed chwilą.
Było.
No i jak chcecie powtórkę tego challenge'u, to dobicie tutaj siedemnaście tysięcy łapek.
Mhm.
Wiem, że tego nie...
Nie, nie, siedemnaście tysięcy dwieście dwadzieścia osiem.
Dobra, siedemnaście tysięcy dwieście dwadzieścia osiem łapek w górę, a będzie powtórka tego challenge'u.
Tak. To i teraz jest dobrze.
A jak chcecie następny odcinek, wiem, że to zrobicie, to jest możliwe, dziesięć tysięcy łapek.
Oni zrobią, oni to wbiją.
dziesięć tysięcy łapek to następny odcinek.
Wy to wbijecie, napra- naprawdę.
dziesięć tysięcy łapek to następny odcinek, tak będzie, że pierdzieli dwie minuty, ale dobra.
Jakby niemożliwi.
My lecimy z oglądaniem tych śmiesznych filmów.
Skończył pierdolić jeden czterdzieści.
Tak, skończył pierdzielić. My lecimy z oglądaniem tych śmiesznych filmów, jak dzisiaj zezgonuję i...
Tak, lecimy.
Że zezgonuję, nie da się zezgonować.
Ogólnie ja ogryzłem przed odcinkiem, na razie jest spoko. Czy miałem tego nie mówić?
Nie, no dobra.
A dobra.
Jest spoko, bo ugryzł początek, a początki są zawsze łatwe.
Tak. Jest spoko, lecimy do Maroka.
<laughs> Ja już na początku...
Dobra, Amok...
<laughs> Ja...
Ja byłem blisko, ale Amok, gdyby się Amok nie zaśmiał, to bym się ja zaśmiał.
Nalej tego mleka, bo ja się boję.
Dobra, ja polewam.
Patrzcie, on, on mi tu poleje.
Ogólnie ostatni raz to wódkę polewałem w ten sposób. Czekaj.
Dobra, ten film będzie długi, ale będę miał...
Ile mam ci tego mleka nalać?
Pomożesz mi to montować później?
No.
Dobra, już, już, starczy.
No dobra, żebyś miał na następny raz, w razie czego, żebym nie musiał dolewać.
Dobra. Po- powiedziałem wcześniej, że będę to gryzł. I tak zrobię.
A właśnie, jak to jest? Jak na przykład się zaśmiejemy, to ile mamy gryźć tego? Jeść, gryźć.
Raz.
Ale to jeden gryz taki duży gryz, taki kęs, taki kurwa.
Raz ugryź tak. Taki, taki no kawałek.
Taki jakbyś dziewczynę gryzł na przykład.
No, <laughs> to, no, weź, bo ja więcej się będę śmiał przez twoje żarty.
<laughs> Jakbyś... Taki...
Patrz, trzy sekundy filmu, ja się zaśmiałem. <laughs> Dobra.
A jak się teraz zaśmieję, to się nie liczy, nie? <laughs>
<laughs> Nie, ten film będzie masakryczny.
Dobra, lecimy z tematem.
Dobra, lecimy z tematem.
Łapkę zostaw, bo widzicie... Jak tam. Ja bym na twoim miejscu jeszcze pogryzł zaraz za dwa razy. Chyba słabizna. Słabe papryczki. W ogóle nie polecamy tego dostawcy, co nam zasponsorował odcinek i wysłał papryczki.
Ty.
Bo słabe wysłał.
Dobre są, tylko one po czasie palą. Chyba że to też zielone mają palić.
One pierdolną pewnie konkretnie.
Ja zielone spróbuję.
Ten już gryzie wszystkie. <laughs> Weź, bo ja też głodny, głodny się zrobiłem, zaraz sam to zjem. Się będę sam śmiał z siebie, nie?
O kur... Ja, ja dwie naraz będę jadł.
Co, zielone? To zielone?
Słaba. Ej, bo my to kiedyś mieliśmy filmy oglądać.
Pali!
My to...
Dobra, lecimy dalej. Dlatego nawet nie muszę zapijać tej.
Ta jest słaba.
Będziemy wszystkich naraz próbować.
Ale się wykurwił. Na plecy salta. Nie widziałeś nawet tego.
Nie śmiej się. Nie widziałem.
No a to takie to nieraz się widziało wypadki. Jak tu laska jakaś w leginsach.
Oj, bo cię będzie ucinać, chodź tutaj. Chodź bliżej, bo cię będzie ucinać.
Ale się wyjebała.
Patrz, jak jesteś na kamerce.
No, no sam.
O tak o.
Kręci się.
To on jedzie na tym tym.
Ale te filmy są mało śmieszne.
Daję patrz.
On się zaraz wyjebie. Mi się wydaje, że on telewizor zepsuje. Nie wiem, jak wy myślicie. Jebnie w telewizor.
Jakie to jest ostre!
Nie.
Zielone!
Nie, to było słabe. To było słabe.
A!
To w sumie też było słabe. Jak to Mergani chyba. Tylko że biały.
My. Cudownie! Chcesz, żebym umarł?
Co to poleciało, tak? Taki ostry jest? Wyjebał się w, w trawę.
Bo tam...
Mnie słabo widać na tej kamerce.
Bo te papryczki nie są ostre z zewnątrz, tylko w środku dał mnie.
Pa, jak to kopalnia piasku w tym.
Nie trafi, no.
Ty też nie trafiasz w ten, w kobiety.
Weź, bo ja będę śmiał. A chyba mam śmiać w filmiku.
Ten kręci tutaj.
Got a blast.
To widziałem nieraz.
<laughs>
A, zaśmiałeś się.
Ale jeszcze też. Dobra, nie stopujemy filmiku.
Nie wiem, ja się nie śmiałem.
Dobra, zaraz będę, zaraz będę jadł.
Jak to w Decathlonie chyba, nie? W Decathlonie.
Robimy tak, że jak ja się zaśmieję i ty się zaśmiejesz, przerywamy filmik. Ja będę patrzył, czy się śmiejesz.
O. Ale to chyba cycki wyjdą. Ale zajebała głową.
Jak cię ucina na mnie. Przysuń się bliżej, nie bój się.
No ja się boję Amoka, bo on jest nieobliczalny jak pierwiastek z siedmiu.
Patrz, jak ona odkurza.
No to na pająki chyba tam.
Ty, nagrywanie.
Ale zajebał salto w tył nieudane. Pamiętasz?
Nagrywanie się nie włączyło.
Jakieś robiliśmy salto?
Nagrywanie się nie włączyło.
Włączyło się, nie będziesz mnie tu trollował. O, do wody. Jak on Tarzana robi. Prawie, ale nie, to się nie liczy. A podśmiechy też, podśmiechy się liczą? Nie liczą się podśmiechy.
Później to zliczymy.
Ale zajebał głową. O, to będzie Michael Jordan.
<laughs> Ja se zjem teraz. Panie, patrz, dwie naraz.
To ja też sobie chyba zjem, mimo że się nie zaśmiałem.
Dobra, masz, masz.
Bonusowo?
Ma, masz, bo my mamy tak, wiecie, mamy, to są papryczki chili, o.
My mieliśmy się śmiać, się nie śmiejemy, ucinam.
Produkt pepperoni mix, dziękuję.
Oni nam to wysłali.
Ej, papryczki chili, a to pepperoni.
A oni nic nie zapłacili nam za to, żebyśmy pokazywali.
A właśnie, nie było reklamy.
Więc jak wy się nazywacie?
Nie, no.
Jak wy się nazywacie?
Fruit for you.
Fruit for you, przelewik, PayPalem, PayPal jest w opisie.
No.
Czekamy na odpowiednią satysfakcjonującą kwotę.
Ja jem dwie papryczki naraz. Dobra, lecimy. Trzy.
Jak ja ugryzłem, no się nie zaśmiałem.
O kur...
Na swoje mleczka naleję? Nie widać jak leję, ale to jest słabe.
Spróbuj tego!
Czekaj, no to zielona.
<coughs> Masz to!
Że zielona niby jest taka przyjebana?
Ugryź. To była ta...
Ale ostrzejsza?
O, kurwa. Ale będę pipał, ale będę pipał.
Ja chyba jestem odporny. Pip. Dawaj dalej lecimy, bo te filmy są...
A bo to ugryź.
Te filmy są słabe, no to dobra, lecimy.
Ugryź to.
Jak ja coś ci ugryzłem.
<laughs> Nie wiem, która to była taka ostra. Ostra? Tak? Pali?
O kurwa! <laughs>
Weź, bo będę pipał, nie, nie, prze, nie przeklinaj, lecimy dalej.
O nie, ta... A!
Ta pali.
Ała! Ta jest ostra.
Ale mleko łagodzi.
A to jest ostre, ale zakurwiłby. To boli, potwierdzam, że to <laughs> o, boli.
A to jest ostre.
Ale to jest...
Możecie wbić na mojego Snapchata, a Moczek i ty. Żaba też ma Snapchata.
Ja też mam Snapchata, żabcia gangster. A Mopczek nudesy wysyła na snapie. Więc możecie fanki wchodzić i oglądać.
A mam jeszcze katar.
Ale zakurwił. Tylko na rurę połamie.
Jak to pali? To ta zielona czy czerwona?
To jest ta! W środku.
Czerwona.
Ostre. Ale się wykurwił. O człowieku, jak to gruby od machonka.
Co? Kto?
Ale to gruby od machonka jest ten.
A. Machonek tego i tak nie zobaczy.
No wiem, ale gruby od machonka.
Możecie pozdrowić Machonka, jak ktoś ogląda.
No możecie pozdrowić.
Łapki w górę, nie?
Unlike w dół.
I subskryb.
Nie, łapka w...
Subskryby.
Łapka...
I subscribe.
Łapka w dół do góry nogami.
I dzwonek subscribe.
Może dzwonków nie lubią. Chyba że na przerwę. Ale to jest ostre, nie polecam tego. Pa, jaki kiciuś.
Szczególnie ta czerwona.
Jak to słodki kotek chyba. Ja teraz piję...
Nie zapijaj, tylko trzymaj w ustach do mnie.
Ja piję mleko. Ja wolę zapijać.
Kotek.
Ale dobre mleko, jeszcze sobie naleję.
Podglądaj na mnie, bo się nie śmieję. Właśnie o to chodzi.
Bo to nie jest śmieszne.
Nie, mamy nie, nie śmiać się. No i się nie śmiejemy. Bo gadamy ciągle. Pa. No jak, jak down, kurde, jak tak można robić?
Słaba kompilacja. Wysyłajcie. Niech podają ludzie w komentarzu tytuły do filmików jakichś śmiesznych na YouTubie, nie?
Takich bardzo śmiesznych.
Takich bardzo w chuj śmiesznych.
My to będziemy później oglądać, się śmiać. Złamał mu się patyk, jak się... Ten.
To wiesz, że to ma dwadzieścia minut. Będzie najdłuższy odcinek ever.
O, ale jebnął salto. A skakałem do wody w Firleju nad jezioro.
Ty skakałeś na kutasie ojca.
Nie, nie lubię, nie lubię takich przeżyć jak ty.
Będę musiał to wyciąć.
Salto jemnie.
To jump stage chyba.
Ostro. Ale fajny chciał salto zrobić.
Jaki typ. Ja się prawie zaśmiałem, ale mało brakowało.
W sklepie.
Ty też.
Twoim rodzicom też mało brakowało, żeby nie pękła gumka, jednak pękła. I tak powstałeś właśnie. To mi się zdarza.
Patrz, jaki debil, nie patrzy w lusterko. To, żab, to żaba jak wyjeżdża.
Pa, jak to... To ja w topa, to ja tak wyjeżdżam w topazie.
<laughs> Dobra, stop. Ty też się zaśmiałeś.
Nie zaśmiałem się.
Zaśmiałeś.
Napiszcie w komentarzu, nie zaśmiałem się. Która jest?
Zaśmiałeś. Masz nową papryczkę, ale gryź ją tak od środka.
Nie. O kurwa. Od środka?
O tak teraz ją gryź.
No ja się nie zaśmiałem, ale dobra.
<laughs> Dawaj teraz. <laughs> Ale to...
Tak, jedziemy na maksa. Ale zostaw łapkę i subika u mnie.
Kurwa.
Jak ty mówisz, to mleko. O kurwa.
Jakie to jest ostre.
Nie, nie jest ostre. Przegrałeś, poddałeś się, wyplułeś. Kara. Amok jest słaby, on na melanżach wypada pierwszy po pierwszych dwóch pi- popiciach Heleny wypada, po dwóch kielonach. Amok poszedł, żyga, żyga Amok, pożygał się i zażygane jest. Ja przejmuję studio. Witam wszystkich nowych widzów, witam wszystkich, zostaw łapkę w górę, wejdź na kanał Żaba, zasubskrybuj też łapkę, zostaw komentarz. Amok, Rzym, Amok jest w stanie słabym.
Oglądaj dalej.
Mam oglądać? Mam przejąć odcinek?
Tak.
Dobra. No to sobie lecimy, odpalimy sobie odcinek. Może coś śmiesznego będzie, może nie będzie. Zobaczymy i wypiję trochę mleka. W sumie sobie pogryzę jeszcze papryczkę, żeby nie było, że ja taka pizda jestem, że mało ugryzłem. I co my tu mamy?
I have to go to Grandma's to get his backpack.
Co tu się odjebało?
Yes.
Chyba nie spojrzałem wcześniej. Yy, spadnie mu sztanga na nogę. Bo byłem blisko. Tutaj piesek się wywali. No nie wskoczył, no psy nie są dobrymi skoczkami.
Kurde. Ja wracam.
Amok wraca po przerwie. Jak tam było? Jak się żygało? Opowiedz, jak się żygało. Widzowie są ciekawi i chcą poznać temat.
Weź, nie polecam.
Jak się żygało? Nie polecasz? Pa, salto w tył, pierdolnie!
Padłem.
Wypadną jej cycki. Znaczy, <laughs> stanik.
Dawaj. Ja się już nie zaśmieję, bo ja wiem, jakie to jest mocne.
Ile najebała sal, znaczy ty.
Nine, ten.
<gasps> Ale farta miała.
Jakie to jest ostre.
O ten.
Zaśmiałeś się, jesz.
Dobra, no to dobra, to w sumie może się zaśmiałem trochę. Ale brałem całą paprykę sam.
To se spróbuj, to jest kurwa ostrzejsze.
Wszystkie są ostrzejsze, które ty jadłeś, a ja jem to same. A pizzeria chyba silny zawodnik, co?
Przesuń się trochę. Tam do kompa.
A.
I sam jak pompa, wyjebało ci kompa.
Napiszcie, czy ja silny zawodnik. Grałem tyle samo, chyba.
Dalej. Jadłeś?
Co?
Jadłeś?
No trzyma, jadłem.
Dalej. Oglądamy tak z dwadzieścia, z piętnaście minut.
Ale już piętnaście minut odcinka jest.
No to co?
Ona się wyjebała z wózka.
Dał nie ty.
Musisz mnie to inne słuchawki wziąć.
Była mała przerwa, już wróciłem. Nie no, siedemnaście tysięcy lajków, siedemnaście tysięcy lajków musi być, żeby to powtórzyć.
Ludzie to już, wiesz, że ludzie już... Nie, nie. siedemnaście tysięcy dwieście dwadzieścia siedem.
Ja tego nie powtórzę, kurde.
No, zajebła w dżondra. Parzy. Parzy, ale da radę wytrzymać.
Piecze mnie. Ja dlatego, że dzisiaj nic nie jadłem się tak ten.
Ja też jadłem dzisiaj, tylko pizzę.
No, ze zdjęcia chyba.
Mm.
Ktoś napisał, że na każdym odcinku nowa Coca-Cola.
Gdzie to ktoś napisał? A, że w komentarzu, myślałem, że tu.
Mm. Pozdrawiam serdecznie.
Ja też pozdrawiam.
No bo tak, no bo...
Ja pozdrawiam widzów Amoka.
Ja tu mam całą zgrzewkę Coca-Coli.
A mogę moich widzów, na przykład jakiś mój widz to ogląda, bo ja udostępnię ci filmik.
Może.
A zajebał! <laughs>
Z Moawika.
O, to będzie dobre. <laughs> Nie, muszę zjeść, muszę zjeść.
Dobra, czekaj, czekaj.
<laughs> Zajebał zlepa.
Teraz. Zjadłeś?
Ale mnie dzwoni.
Ale daj mi to. Nikt do ciebie nie dzwoni. Pewnie kolega z tego.
Cio.
No to co, że dzwoni, kurde.
Nie pozdrawiam tylko użytkownika.
Ja pozdrawiam. To ludzi, którzy dzwonią podczas nagrywań.
Mhm. Wiesz, że nie, no, nie wiem, że nagrywam.
Lecimy dalej.
Jak ja wytrzymały zawodnik. Kiedy to wrzucisz?
W piątek o piętnastej.
No, zajebałbym. A to tak nieraz było.
Ja się już nie zaśmieję, bo ja wiem, że ta papryczka jest strasznie ostra.
Co? <clears throat>
Patrzcie to. Tutaj <laughs> kawałki papy.
O kurwa, jak to piecze.
Ja się zaśmiałem? Nie, nie zaśmiałem się.
Jak ja wypiję już pół litra mleka.
To się nie liczy, bo to jest nie z filmiku. A jak wy się zaśmialiście, to łapeczka w górę, nie? Jak oni się zaśmiali.
A jak się nie zaśmialiście, to dzwonek. Nie, dzwonek my zostawiamy.
Nie no, dzwonek muszę zostawić.
A nie, dzwonek oni... O.
Wiem, że dzwonek w szkole jest, nie lubicie dzwonków, ale tutaj lepiej kliknąć, jak chcecie mieć filmy. Nie no i siedemnaście, siedemnaście tysięcy dwieście coś łapek ma wbić, żeby powtórzyć ten odcinek.
Ale wyszedł, wyszedł Titanic. Co on odpierdolił? Czemu on chciał wjechać kurwa rowerem na deskorolkę?
Nie wiem. Dalej wjeżdża. Nie.
Wjeżdża biała mewa.
Ty, ale to jest dobry pomysł. Przykleić koło przednie do desko...
Co?
Co on zrobił? To Rusek.
A to Rusek, widać po twarzy, że Rusek. A prawie się zaśmiałem ci powiem. Prawie się zaśmiałem, kurwa coś.
Ja też się prawie tak. Jak to twoja ta wersalka przed domem.
Nie kurwa, to twoje mieszkanie, ty, ty mieszkasz tam kurwa, w tych, w tych krzakach.
Weź, bo się będę śmiała. Weź no, nie zamknij się.
Pa matka wjechała na odcinek. Matka YouTube pozdrawiaj, kurwa, zdarłem se łokcia i chuj. A ja nie mogę przeklinać dzisiaj, tak? Przepraszam.
No, będę musiał to wypipać wszystko.
Kurde.
A, będę miał montażu przez ciebie.
Tak.
Popiję sobie mlekiem. Chociaż to po tym mleku jest niedobrze, jak się popije.
Niezłe pipanie.
O nie, nie, za, nie zdjęliśmy tej nakrętki z tego. Z tego mleka i będzie reklama, a nie zapłacili.
Z czego? No to zapłacą. Co to za problem?
Jaki debil z tego... Coś ty zrobił. Filmu nie ma.
Aha.
Weź pokaż. Dobra, jest.
A, bo to jakiś był błąd renderu.
Będzie cięcie, będzie cięcie w tym. Błąd renderu, no. Ktoś nie dosunął filmiku.
Ktoś nie posunął mamy kolegi.
No. Twoje.
Twoja jest posuwana przez murzynów.
Moja mama to będzie oglądała.
<laughs> Serio? Pozdrawiam mamę Amoka. Jak ta mama się nazywa?
Grażyna.
Pozdrawiam Grażynę. <laughs> Ale serio? Co ty pierdolisz?
Debilu, jesz papryczkę, bo się zaśmiałeś. Ja się nie zaśmiałem.
Nie zaśmiałem się. Bo to jest spróbuj oglądać bez śmiania się.
Spróbuj nie śmiać się bez oglądania.
Już mam dość tych papryczek, nie mogę już na to patrzeć, kurwa.
Spróbuj nie śmiać się bez oglądania.
Under the canoe.
Ja jestem agres...
Zaraz kończymy. Ile jest odcinka już?
Ja jestem agresywnym youtuberem. dziesięć minut, to potem... Nie, już, nie wiem, jak ty decyduj.
To jeszcze, jeszcze trzy filmy i kończymy.
Jestem agresywnym youtuberem, przeklinam i lubię.
Bo, bo to jest za ostre. To mnie jeszcze piecze.
If you have one second of brain power, how long do you normally cook your
Ej, może do mnie kiedyś nagramy, co?
No.
chicken? twenty minutes?
I co w tym takiego śmiesznego jest?
Chicken's the least of his worries right
No, że wpali kajakiem. Te filmy są słabe, mówię wam. Piszecie w komentarzu tytuły. Można link do YouTube'a, oni mogą?
Nie, nie można, bo wywali, wywali.
Widzowie, czy ban jest? Ale możecie pisać chyba końcówkę. Możecie wklać tą końcówkę od u ukośnik, znaczy slash.
Watch coś tam.
Watch, możecie wstawiać i my to ogarniemy. Jakieś fajne, znaczy nie ogarniemy, bo jak obejrzymy.
Oglądaj. Psy szczekają. No, co się dzieje?
Ej, ja mam pomysł.
No mów, czekaj, oglądaj na razie. Zaraz, zaraz.
Ale potem powiem, na końcu odcinka to powiem, dobra?
Tak, na powiedz na końcu odcinka. Bo ten odcinek będzie bez sensu. Ale powtórzę, jak będzie siedemnaście tysięcy łapek.
Ktoś przyszedł do ciebie.
Ktoś przyszedł.
now. Now paddle.
Troszkę piecze, troszkę, ale jest stabilny. Jak tu pies dupsko wypiął?
What the fuck? Jak tu pies chyba siedzi na tym.
To on kierowca jest?
On kierowcą, kurde, jest. A kto kierowcą jest?
Chorąży. Pa, salto jebnie w tył. Myślałem, że w tył salto jebnie.
Jaki debil.
A to kobieta.
No to debilka, no tak się nie skacze.
O, Arkwell, a, Arkwell, Arkwell.
O, to jest fajne. Arkwell, no.
Jak Arkwell z domu wyszedł.
Patrz, Arkwell poza lolem.
No to jest Arkwell, patrz. Co robi Arkwell, gdy nie gra w Lola?
Patrz, to jest... Pa... To będzie śmieszniejsze od tego. Lol, jak wyrwał.
No lol, bo Arkwell gra w Lola. O, w kopalnia w tym. W trójni.
Kopalnia w, w Trójni, no. I pozdrawiam Sebastiana i Agatę.
Uuu, wjebał się. Ja też pozdrawiam.
Bo to oglądają pewnie.
Pa, w salto jebnie w szkole, co za pener Rusek. Tam nagrywają, już koleżanką się pochwali. O! <laughs> O nie! Nie.
Dobra, zaśmiałeś się.
Co się odjebało?
I to będzie koniec. Jesz, jesz papryczkę.
O nie, dobra, jem, to wyzeruję to.
Je papryczkę.
Ubiorowałem papryczkę.
Papij mlekiem.
No mogę, po, mogę powiedzieć? To miałem się...
Możesz powiedzieć, co powiedziałeś, a ja na razie się pożegnam, więc zaraz Seba wam powie, co chciał powiedzieć.
Mm. Nie, ja powiem i ty się pożegnasz po mnie.
Dobra.
Ja mam propozycję ode mnie, może Amok uszanuje, może nie, żeby ludzie stawiali właśnie jakieś linki, w sensie ukośnik watch i żebyście wy oceniali, czy te filmy są śmieszne. Nie wiem, dajcie obejrzeć, albo wy obejrzcie, albo dajcie obejrzeć kolegom, koleżankom. Niech ocenią, czy są śmieszne i te są najśmieszniejsze, żeby były lajkowane, żeby, wiesz, ludzie oglądali. No, propozycje od innych osób po prostu ludzie oglądają i dają lajka, jak jest śmieszne i wybierasz z komentarza najbardziej lajkowanego film i ten oglądasz.
Mhm, dobra. Więc, więc to by było na tyle.
I to myślę, że będzie spoko.
Powiedziałem dziesięć tysięcy łapek w górę pod tym...
To by było na tyle. Nie, siedemnaście tysięcy osiemset dwadzieścia osiem.
Ale słuchaj, dziesięć tysięcy łapek w górę jak zobaczę, siadam do nagrywania kolejnego odcinka, a jak zobaczę siedemnaście tysięcy łapek, siedemnaście tysięcy dwieście,
osiemdziesiąt osiem.
dwieście osiemdziesiąt osiem, tak?
Tak.
To będzie kolejny odcinek z papryczek chilli, będzie powtórka.
Będzie.
No i dzisiaj wraz ze mną był ża- Żaba.
Jeszcze coś powiem. Że... Tak, jestem. Witam. Jeszcze chciałem powiedzieć coś, że D D F X jest jebaną kurwą. Wiem, że tego nie ogląda. I weź tego nie, tego nie cenzuruj.
<laughs> Ale będzie cenzura.
Tego nie.
Nie.
Tamto tak, ale tego nie.
Ale będzie, przed odcinkiem będzie informacja, że odcinek osiemnaście lat, bo występują wulgaryzmy.
Na tym nie. Tak, osiemnaście. Ale, na, jak, ale jak masz szesnaście? Zapytaj mamy. W tym momencie. Nie, bo ty nie przewiniesz do końca.
No, no właśnie, nie wiedzą czy to, no właśnie, teraz nie wiedzą, taki algorytm.
On nie przewinie do końca. Kurde, ja wam namotałem w głowie.
Dobra, to by było na tyle.
To było na tyle.
Ja się z wami żegnam. siedemnaście tysięcy kciuków, siedemnaście tysięcy dwieście dwadzieścia osiem.
siedemnaście tysięcy dwieście dwadzieścia osiem, osiemdziesiąt osiem tysięcy.
To jest powtórka z papryczki chilli, a dziesięć tysięcy równiutkich kciuków. Siadamy do nagrywania kolejnego odcinka.
Ale nie!
Czy z żabą? Nie wiem, może z żabą.
Napiszcie w komentarzu, z kim chcecie.
Napiszcie w komentarzu, czy chcecie jeszcze z żabą, czy z kimś jeszcze, ale przez Skype'a mi się nie chce tego robić.
No nie, znaczy nie ma. A mogę coś powiedzieć jeszcze?
Możesz jeszcze.
Kciuki nie są równe, bo jedni mają większe, jedni mniejsze.
Ale możecie kciuka w górę zostawić. Mogą zostawić?
Możecie, możecie, możecie.
Mogą zostawić. No i to było na tyle. Kanał Żaby w opisie i też na jego ryju teraz tutaj.
Jest.
O, na zmulonym ryju.
Na moim ryju są pryszcze.
A jego <laughs> Dobra.
Wszystkie ładne fanki na kanał wchodzicie.
To są wszystkie twoje subskrypcje, kurwa. Nowa subskrypcja to ci pryszcz wyskakuje.
Tak.
Więc jak chcecie więcej pryszczy na jego ryju, to zostawcie suba u niego.
To miał cały ryj w pryszcze.
No i na razie, cześć, siemanko.
Na razie, cześć. Bang!